Witam w Best of Week, serii, której już kawałek czasu nie było, jednak mam nadzieję, że teraz pełną parą powróci, ponieważ poogarniałem wiele rzeczy. Myślę, że możemy sobie rozpocząć to Best of Week Clan Chestem, tutaj już drugim Clan Chestem, który został nam udostępniony przez SuperCell i kurde. A, <laughs> 320 Elite Barbarians, ta karta mnie prześladuje. Mam jej już 1000, ty kurczę, to jest jakiś rekord. Niestety żadnego balona, nic, generalnie to smuteczek. A i też przed rozpoczęciem mogę się pochwalić, że dzisiaj ulepszyłem balon na poziomie 5, co jest już naprawdę wielką sprawą. Replay Bartka jest ciekawym pokazem dosyć klasycznego zwycięstwa w ostatniej sekundzie. 4-3 Hog Rider Fireball. No i znowu milisekundy po prostu do <laughs> zakończenia tego pojedynku remisem. No ja nie wiem, jak ci ludzie to robią. W replayu Fifki, raczej z jego drugiego konta, dochodzi do bardzo ciekawej sytuacji, ponieważ w tym momencie przeciwnik zrobił push, póki co za 10 eliksiru, za chwilę rzuci zapem. Fifka wrzucił w tym momencie Skeleton Army oraz Spear Gobliny. Tak jest, w tym momencie Fifka zmirrorował Skeleton Army, przeciwnik użył Zapa, co daje nam wynik 9 do 12. I w tym momencie używając 9 do 12, czyli naprawdę fajne wyniki. Teraz używając beczki goblinów oraz reszty szkieletów spokojnie niszczy całe wieże, całe zdrowie z wieży przeciwnika. No, counter push idealny. W tym replayu Potter popisał się kartą, która coraz bardziej zdobywa popularność, czyli Elite Barbarianami. Cholerne maszyny do zabijania, chyba że się je zatrzyma. No i właśnie tutaj w tym momencie przeciwnik ma masę eliksiru, jednak wystawił jedynie bowlera do obrony przed tymi barbarzyńcami, co nie jest najlepszą opcją, patrząc na prędkość ataku otóż tego bowlera. Potem próbuje się ratować minionami, jednak niemalże całe zdrowie wieży przeciwnika zostało w tym momencie zdjęte. Tak się właśnie martwię, co SuperCell zamierza zrobić, aby jakoś tutaj tą kartę zbalansować, ponieważ no to trzeba przyznać, teraz Elite Barbarians w co drugim, trzecim deck.
Kimes pochwalił nam się tutaj swoją talią, którą nazwał Bob Budowniczy, z racji takiej, że są tutaj trzy najtańsze budynki, które zadają obrażenia oraz pięć bardzo tanich, żeby te budynki można było jak najszybciej wystawiać. No i <laughs> jak widać, mu to się udaje. Te Tesle oraz kanony <laughs> bardzo dobrze chronią tego mortara, który no jak widać prawą wieżę jego przeciwnika już niemal całkowicie zmiażdżył. Tutaj jest masa jednostek, niestety tutaj ten napis mi zasłonił i <laughs> zobaczmy. Jeden strzał mortara, jeszcze jeden i jest po grze. Nigdy w życiu bym nie pomyślał, że taka talia może mieć sens, ale jak widać można. I tu będzie Kim to pokazał. Na swoim replayu Allahu Akbar wyłapał aż dwa kompletne faile swoich przeciwników, znaczy swojego przeciwnika. Użył Giant Skeletona oraz Graveyarda i właśnie małe szkieletki obiły niesamowicie wieżę właśnie przeciwnika. O, tutaj widać na jego ręku, że no chociażby ten miner, czy wystawione wcześniej Spear Gobliny mogły tutaj mu sensownie pomóc, jednak nie wybrał tutaj walczyć z tym Giant Skeletonem, lekceważąc szkielety, oj niesłusznie. Potem do akcji wkroczył Sparky i przeciwnik wystawił Fireballa z nadzieją, że pokona tego Sparkiego, jednak on zdążył raz uderzyć oraz drugi raz uderzyć. On tak po prostu z tymi swoimi tam 7, 8 eliksiru stał, pozwalając Sparkiemu wystrzelić aż dwa strzały w kierunku jego King Towera. No dalej nie potrzeba było wielu starań, żeby ta wieża najzwyczajniej w świecie niesamowicie osłabiona padła.